Na dzieci czekało mnóstwo atrakcji, a największą z nich był wóz strażacki, który można było zobaczyć z bliska i poznać tajniki pracy strażaków. Później przyszedł czas na zabawę sportową, w której uczestniczył sam Krecik.
Zaczęliśmy od uroczystego otwarcia drzwi, tradycyjna wstęga, którą dzieci wraz ze mną przecinały, a następnie wszyscy udaliśmy się tutaj na ogród. Na ogrodzie mamy tutaj zaproszonych strażaków, co widać, którzy prezentują bezpieczne zachowania, wdrażają dzieci do zachowania takiej bezpiecznej postawy, a jednocześnie dzieci też mogą przy okazji pochwalić się zdobytą wiedzą. Ponadto pojawi się u nas również i policja, która wskaże też prawidłowości, które obowiązują w, podczas spacerów, podczas, w trakcie drogi, dojścia do przedszkola, wyjścia z przedszkola i myślę, że dzieci tutaj chętnie zapoznają się z zasadami. A na koniec przygotowaliśmy turniej sportowy. I myślę, że Krecik, który też jest zaproszony na tą uroczystość, chętnie w tym weźmie udział.
Była to kolejna wspólna akcja zorganizowana przez Przedszkole Miejskie numer cztery w Lubinie i M K S Zagłębie Lubin.